Cześć wszystkim, tak, szybki filmik, ponieważ za jakieś 2 godziny wyjeżdżam do babci, <laughs> znowu, <laughs> do środy. I chciałam zrobić taki filmik, bo właśnie teraz jak tak wiecie, sobie buszowałam po YouTubie, zobaczyłam taki projekt Dzień z życia. Jest to projekt, jakbyście jeszcze nie widzieli, jest to projekt taki, że osoby, które się zgłosiły do właśnie tego jakby konkursu, do tego projektu, nagrywają po prostu 24, teraz chyba jakoś, nie wiem, lipca, sierpnia, coś takiego. 24 nagrywają swój dzień po prostu. Najciekawsze filmiki zostaną połączone jakby tak w jedno i będzie to długometrażowy, tak się chyba mówi, film. Także wpiszcie sobie na YouTubie Dzień z życia i tam wam wszystko wyskoczy. Jest naprawdę świetne, ja też biorę w tym udział. <laughs> Także może będę w filmie. <laughs> No, a jak nie, to chociaż będzie filmik taki właśnie z życia mojego. <laughs> Okej, i chciałam wam jeszcze pokazać mój strój dnia, ponieważ bardzo mi się podoba. Nie wiem, czy wam się spodoba, bo tu, wiecie, pomieszałam mój styl taki troszkę. No i mam krótkie spodenki, także proszę się nie śmiać. Staram się odkrywać moje nóżki, żeby się troszkę opaliły, bo mam blade giry. Okej, więc możemy zaczynać. Okay, czyli to jest mój strój. Zwykła taka bluzeczka. Ona jest chyba z Cropa i ona tu ma właśnie taką falbankę. Kolczyki mam z H&M-u, już ktoś się pytał. One są z H&M-u, kupiłam je chyba, nawet nie pamiętam, ale była przecena, chyba 9 zł. Koszula też jest z H&M-u. Nawet nie wiem, czy ją założyłam, powiem szczerze, ona jest naprawdę fajna, taka luźna. Zakrywa to, co musi. Okej, i teraz <laughs> moje nieszczęsne nóżki. Ubrałam spodenki, ale nie wiem skąd one są, bo one są dość stare. Sandałki. Sandałki są z Cropa, jak już wam je pokazywałam. Kolory, powiem szczerze, nawet pasują do siebie. Mi się podobają takie mieszanki, <laughs> że tak powiem. Okej, zaraz wam pokażę mój makijaż. Okej, torbę mam taką. Torbę mam taką, dużą z Cropa. Tu mam dosłownie wszystko. <laughs> Wszystko to jest w tej torbie. Okej.
No i teraz makijaż. Co zrobiłam? Więc tak, nałożyłam Autumn Leaf, ale gdzieś schowałam już je do kosmetyczki. Autumn Leaf z Virtuala czy z Yoko. Nałożyłam ten ciemny kolorek, na to nałożyłam czarny cień z Avonu i pod oczy nałożyłam żółty, fioletowy, różowy i pomarańczowy. I wszystko połączyłam. No, także taki makijażyk wyszedł. Troszkę ciemny, ale nawet fajny, podoba mi się. No i oczywiście brwi sobie zrobiłam i mus. Okej, więc no. No i jeszcze moje bryndzki oczywiście. No jestem fajna. <laughs> Nie no, dobra. Więc tak, ja jadę teraz na 1 czy na 2 dni nad morze. Oble, coś mam lata po ścianie. Jadę nad morze, także na pewno będzie kilka zdjęć, filmików, nagram. Postaram się, zrobię taki jeden długi filmik z podróży i takie tam rzeczy. Okej, więc no, mam nadzieję, że Wam się film podobał i bardzo przepraszam, że tak długo nie robiłam tutaj filmików, ale po prostu nie wiedziałam, byłam bardzo zajęta teraz, <laughs> że tak powiem. Robiłam dużo makijaży i takie tam. Okej, więc już Wam to nie przynudzam. Widzimy się w następnym filmiku, a tutaj ten następny filmik właśnie będzie ta podróż. Także no, pa pa!